Hejka, witam Was w dzisiaj trochę innym vlogu. Będzie to vlog, gdzie, tak jak widzicie po miniaturce, po tytule, po wszystkim, gdzie przez tydzień, a dokładniej 5 dni będę wstawała o 6 rano, żeby czytać. Ostatni tydzień, 2 tygodnie, ogólnie ostatnio mam bardzo ciężki czas czytelniczy. W zeszłym tygodniu dosłownie nie przeczytałam nic, więc stwierdziłam, że dobra, to już jest ten czas, kiedy naprawdę muszę nagrać ten film, bo miałam gdzieś tam w głowie ten pomysł, ale gdzieś tam nie mogłam motywacji złapać, ani w ogóle. Ale teraz przez to, że totalnie nie czytam i nic nie robię, w sensie mam bardzo dużo do roboty. Plus zapisałam się w końcu na prawko, więc też raczej teraz dosłownie bardzo dużo czasu poświęcam na prawko. Tutaj widzicie mojego kota. To przez to też mniej czytam, a wręcz nie czytam wcale. Więc stwierdziłam, że będę sobie wstawała wcześniej o tej 6 i będę Wam to uwieczniać, jak mi idzie. Ja normalnie wstaję o 7, więc teraz będę wstawała już o 6, więc będę miała taką godzinkę na poczytanie. Teraz jestem w trakcie czytania Blackbird Academy. Jest to ogólnie bardzo fajna fantastyka, bardzo mi się podoba. Jestem już naprawdę na końcówce. Jednak gdzieś nie mogę tego skończyć. Nie wiem czemu, po prostu mam zły czas czytelniczy. Jakby czytam naprawdę teraz świetną książkę, bo to mi się naprawdę bardzo podoba, ale gdzieś tam czytelniczo no nie idzie mi po prostu. Mamy tutaj historię łowców demonów i tego typu rzeczy, ale tutaj właśnie skupiamy się na łowców demonach, łowców demonów. Jest tutaj też właśnie szkoła Blackbird, która właśnie uczy na łowców, na egzorcystów i tam mają swoje różne hierarchie, różne ważne rzeczy. I mamy tutaj też historię dziewczyny, która jest opętana przez demona. I to, jak jest tutaj przedstawiona ta postać tej dziewczyny opętanej przez tego demona, to jest po prostu genialne. Mi to tak rozwala głowę, że to jest mega, bardzo mi się to podoba. Więc myślę, że może nawet jeszcze dzisiaj usiądę do tego i trochę poczytam. No nie wiem. W każdym bądź razie chciałam się po prostu teraz do Was przywitać, powiedzieć Wam, o co będzie chodziło w tym filmie, czyli że po prostu będę wstawała codziennie o 6 i będę Wam dawała znać, jak mi idzie i w ogóle. A że ja jestem zakompleksiona i nie lubię siebie bez makijażu, teraz mam makijaż, to stwierdziłam, dobra, nagram teraz.
No bo jednak nie będę robiła sobie od razu makijażu, tylko raczej już będę wam się tutaj pokazywać bez makijażu, więc żeby chociaż na przywitanie wyglądać jak człowiek, a nie jak zombie, to stwierdziłam, że nagram teraz, plus czasami o takiej godzinie, jak moi rodzice nie idą do pracy, no to nie będę gadać, nie będę im przeszkadzać, oni też zawsze są cicho, jak idą do pracy, ja jeszcze śpię. To co? To na razie tyle. Mam nadzieję, że ten film się uda i że faktycznie będę wstawała o tej 6, przez co nadrobię sobie trochę czytelniczo. Myślę, że jak uda mi się wstawać o tej 6, to następny vlog będzie z tego, jak wstaję o 5, żeby czytać, bo gdzieś tam później w przyszłości mam w planach zacząć chodzić na siłownię z rana o 5. Bo popołudniami nie mam czasu, bo mam nauki z szkoły, nauki do prawka, zaraz będę miała jazdy, plus harcerstwo, no to nie mam czasu, a bardzo bym chciała, bo gdzieś tam już jak kiedyś chodziłam, to sprawiało, że miałam lepszy humor, lepiej się czułam. I co? I tak coraz bardziej myślę o tym, żeby nie wrócić, ale jeszcze tak nie jestem do tego przekonana, przez to, że nie mam czasu i po prostu się chcę wprawić i sprawdzić, czy dam radę wstawać tak wcześnie, dlatego będę się sprawdzała i czytała, więc same plusy. Pierwszy dzień mojego wyzwania. Jestem po całym dniu w szkole. Moja fryzura już nie jest w najlepszym stanie. Wstałam o tej 6. Na przebijkach było ogólnie ciemno, ale ogólnie było dużo jaśniej. Trochę poczytałam. Nie jakoś dużo, bo czytałam chyba pół godziny tylko. I ogólnie jestem mega wciągnięta. A jednak gdzieś tam zmęczenie nie dawało mi spać. W sensie przez zmęczenie ciężko mi się czytało. Jakoś tak po prostu odłożyłam książkę po pół godziny i poszłam dalej spać. Więc mam nadzieję, że jutro, już jak wstanę o tej 6, to już będę czytała do momentu, aż zacznę się ogarniać. Jutro też mam lekcję na 7:30, a nie na 8. Więc pewnie i tak, skoro wstanę i tak o 6, no to poczytam te pół godziny i zacznę się ogarniać. Więc w sumie jutro będzie git, więc zobaczymy, jak będzie w środę. Dzisiaj po południu już teraz nic nie przeczytam, bo za 50 minut mam zbiórkę i ta zbiórka dzisiaj trwa do 20, więc będę późno w domu, więc wtedy pewnie się pouczę. We wtorek jutro mam praktyki. Po praktykach jadę do mojego brata, do jego dziewczyny, która zrobi mi pazurki, bo się dogadałam z rodzicami, że mi zafundują pazurki z okazji zbliżających się świąt, żebym miała ładne pazurki w drodze. Raczej będę się uczyć, więc raczej czytać też nie będę. Ale myślę, że tą książkę akurat uda mi się raczej skończyć, no bo jestem już naprawdę na końcu właśnie. Jakbym się postarała, nawet dzisiaj bym to skończyła. Jednak, o jak już mówię, ciężko mi się zabrać do czytania, a poza tym mam też dużo, dużo, dużo innych rzeczy do robienia. Gdzieś tam to czytanie schodzi na dalsze plany. A jakoś ogólnie nie czuję się bardzo zmęczona, pomimo tego, że wstałam wcześniej, poszłam z powrotem spać i znowu wstałam. Nie czułam się taka bardzo zmęczona. Czułam się tak samo zmęczona jak zawsze, może nawet trochę mniej. Więc może takie wcześniejsze wstawanie nawet będzie mi służyć, więc zobaczymy, jak będzie jutro. Ale jutro pewnie nie będę miała czasu tutaj dla Was nic dograć, więc dopiero w środę tak sobie podsumujemy 2 dni i pewnie uda mi się skończyć, mam nadzieję, więc będę mogła wam tutaj recenzję wystawić. Bo jestem na 450 stronie, ma ona stron 515, więc to jest do skończenia na dniach. Nawet myślę, że jutro jak przeczytam, to skończę. No jak przeczytam, to skończę, to prawda. <laughs> Ale czy to będzie jutro, czy kiedy, no ciężko mi powiedzieć. Mamy już dzisiaj środę. Ja wczoraj wstałam rano o 6 normalnie i w sumie zaczęłam się już ogarniać na praktyki i mama razem z mamą stwierdziliśmy, że zostaję w domu, bo jednak mam praktyki w gastro, na kuchni, a jak moja nauczycielka, gdy przychodzimy chorzy, a wczoraj miałam bardzo duży katar, jest po prostu dość mocno zła, krzyczy i jest po prostu niemiła, więc stwierdziłam z mamą, że zostanę w domu i wykorzystałam ten czas na naukę do prawka. No i w sumie rano też nic nie poczytałam, bo od razu gdy się ogarnęłam, poszłam się uczyć i nic nie czytałam. Dzisiaj mamy środę. Dzisiaj też miałam budzik na 6, ale już nie nagrałam z tego przebitki, bo wyłączyłam ten budzik od razu i poszłam spać, bo wczoraj pojechałam wieczorem po południu razem z rodzicami do mojego brata. Jego dziewczyna zrobiła mi pazurki i wróciliśmy po prostu dość późno, bo też tam mamy no niecałe 200 km, ale jednak to są 2 godziny drogi. I w domu byliśmy późno i się absolutnie nie wyspałam. I wyłączyłam budzik, ustawiłam budzik na 7, czyli tak jak normalnie i po prostu poszłam spać i wstałam normalnie.
I teraz w sumie strasznie się wiercę, ale próbuję się przyzwyczaić do noszenia aparatu i nagrywania z ręki, bo chciałabym też taki format bardziej wprowadzić. A jest dość ciężki i muszę sobie zacząć coś ćwiczyć na ręce, bo jest porażka. Teraz w sumie dzisiaj kończyłam lekcję o 12 z haczykiem. Przyszłam do domu, zrobiłam sobie obiad, zjadłam i teraz trochę poczytałam, jednak jeszcze nie skończyłam. Tak myślę, że tak jest 14, więc myślę, że tak do 15 skończę i będę już Wam mogła tutaj nagrać recenzję i na TikToka, i tutaj, więc jedna książka będzie już skończona. I w międzyczasie, w sumie wczoraj, jak byłam u brata już, przyszła do mnie paczka z książkami od wydawnictwa Jaguar. Są to książki, które już miały swoją premierę. Jedna z nich to jest ta książka. I tą książkę właśnie zacznę czytać zaraz po tym, gdy skończę tą, co czytam teraz. I przyszła mi również ta książka i jest ślicznie wydana. Te brzegi są śliczne i ogólnie jest śliczna. I mam nadzieję, że też będą te książki świetne. Także to na razie to tyle. Lecę czytać i odezwę się do Was, jak skończę. Skończyłam. Dobra, fabuła z tego co pamiętam już Wam opowiadałam na samym początku, więc chociaż tego już nie muszę robić. Dobra, może od początku. Prolog, Jezu, zawsze mi się myli, czy prolog jest pierwszy, czy epilog. Tak, prolog. Prolog był genialny. Ja przeczytałam prolog, to ja już miałam takie, jak to się potoczy, jak to będzie tego typu, to ja to pokocham. Okej, potem pierwsze rozdziały, totalna nuda. Nuda, jakiej jeszcze nigdy nie miałam. No może nie, że nigdy, ale nudne to było. Gdzieś tam niby to się przewijało, ale dałoby się to skrócić w jeden krótki rozdział, ale jeżeli dobrze pamiętam, bo jeżeli dobrze wiecie, to czytam tę książkę już prawie miesiąc, to było chyba na 3 rozdziały i to wcale nie takie 3 rozdziały, które mają 2-3 strony, tylko troszeczkę więcej. I to gdzieś tam nie bardzo przypadło mi do gustu, było dość nudne, ale też nie tak w 100% nudne, bo jednak czasami były takie fajne, ciekawsze momenty. No okej, ale po tym początku to zaczynałam się zawodzić. Potem, gdy już bardziej to wszystko miało sens i bardziej weszliśmy do tego świata demonów i egzorcystów i tego wszystkiego, Sam początek też był nudny, no bo wiadomo, poznawanie wszystkiego, no bohaterka musiała wszystko poznać, ale to było takie dosłownie poznawanie świata i to zawsze jest najgorsze, dlatego często w moim przypadku pierwsze tomy są dość słabo oceniane albo mniej niż by mogły być, przez to, że no, są początki świata, początki historii i ja to wszystko muszę poznać, a niekoniecznie lubię poznawanie tego. Dla mnie wiele rzeczy po prostu nie ma znaczenia. Dla mnie nie ma znaczenia, czy ktoś ma brązowe włosy, blond włosy, jest wysoki, niski. Ja tak tego nie zapamiętam. Tak samo jak wygląda jakieś miejsce. Ja nie potrzebuję znać szczegółowego opisu, jak to wygląda. Ja tak tego nie zapamiętam. Mnie interesuje akcja, a niekoniecznie to, jak to wszystko wygląda. Wiadomo, to też jest ważne, ale ja gdzieś tam jestem z tych osób, które nie przywiązują do tego aż takiej uwagi. Więc ja jak mam jakiegoś crusha książkowego, to nie dlatego, że on wizualnie jest w moim typie, tylko dlatego, że na przykład zachowuje się tak, jak ja bym chciała, żeby się zachowywał, czy coś w tym stylu, więc no. No ale dobra, gdy już to wszystko tutaj zostało zapoznane i my wszystko poznaliśmy, nasza główna bohaterka wszystko poznała, to tu zaczęło się dziać naprawdę dużo i było to naprawdę bardzo wciągające, bardzo interesujące i miało w sobie tyle emocji, tyle emocji we mnie wywołała ta książka. Było bardzo dużo takiego napięcia, takiego, no po prostu czułam się wciągnięta i zainteresowana. Jakby ja naprawdę żałuję, że czytam tę książkę w tak złym czasie, bo nie mam po prostu czasu na czytanie, ale chęci mam ogromne, ale wiem, że jak sięgnę po to, to po prostu ciężko mi się było oderwać, dlatego też w sumie bałam się sięgać po tą książkę, bo często robię sobie tak, dobra, przeczytam jeden rozdział i będę robić to, co muszę, ale tutaj było ciężko mi się oderwać, dlatego nie czytałam wcale, bo się bałam, że zawalę wszystko inne ważniejsze rzeczy. No bo nie oszukujmy się, czytanie książek to tylko pasja, tylko hobby. Wiadomo, jestem tutaj, nagrywam dla Was, gdzieś tam można powiedzieć, że to jest praca, ale nie zarabiam z tego. Ani nic, dostaję książki, co dla mnie to już jest zarabianie, ale no i tak. O, wywaliłam się z wątku. W każdym bądź razie była cudowna, jedynie ten początek po prologu. To i to poznawanie świata to też nie, ale ja, jeżeli oglądacie moje recenzje, oglądaliście już jakieś i była tam fantastyka, to przeważnie te początki mi się nie podobały i mówiłam, że no dopiero od połowy, czy gdzieś tam zaczynała się akcja, no bo tak to już po prostu jest.
Zakończenie. Stricte ostatnie kilka zdań. Jestem załamana. Nienawidzę, gdy książka kończy się takim dosłownie urwaniem w połowie historii. Nienawidzę tego. Tu tak było. Jestem w tym faktem załamana. Bardzo mi się to nie podoba, że tutaj tak było. Ja to rozumiem. Gdy na przykład wydawana jest seria od razu, cała. I na przykład mogę sobie przeczytać od razu potem drugi tom. Ale no niestety nie mogę. Jest to pierwszy tom, który był wydany niedawno, jakieś 3, może 4 tygodnie temu. I drugi tom może będzie za rok, może będzie wcześniej, może będzie później. W każdym bądź razie nie mogę mieć go tu na teraz. Może bym w jakiejś wersji angielskiej, czy nie wiem, jaka jest oryginalna, to może bym miała już, bo i są już tutaj z tyłu okładki pokazane, nie wiem, czy mi ostrzy, chyba nie. I wszystko. No ale fizycznie nie ma tych książek. I nie wiem, kiedy będą. A tu się tak zakończyło, że to jest ważne, co tu się zakończyło. I ja mam tylko nadzieję, że w drugim tomie będzie tutaj przedstawione też to, jak tutaj się to zakończyło. Bo jak nie, to ja totalnie nie będę wiedziała, o co chodzi. Rozumiem, gdybym czytała rocznie 3 książki. Teraz można powiedzieć, że tyle czytam, bo jest porażka. Ale próbuję się wziąć w garść. No i naprawdę nie wiem, co myśleć o tej książce. Mam całkowity mętlik w głowie. Zastanawiam się nad daniem jej 7 a 8 gwiazdek. Nie wiem. Bardziej skłaniam się ku 8, bo gdzieś tam czuję to coś w tej książce. Jednak miała swoje wady, swoje minusy. Nie jest idealna, więc 9 też na pewno nie, 10 to już w ogóle odpada. Ale chyba będzie 8, czyli naprawdę polecam. I nie wspomniałam chyba, jest to książka 16, a może nawet 18+. No, są tutaj różne sceny. Takich seksualnych scen było mało, były chyba tylko dwie. Jednak były chyba dość mocno opisane. Dość tak konkretnie. Ale wiadomo, jest tutaj też dużo takiej brutalności. Może niekoniecznie, ale no. I tak jak już mówiłam przy opowiadaniu o fabule, to jak tutaj była przedstawiona więź tej bohaterki z tym demonem, tej opętanej bohaterki przez tego demona, z tym demonem. Wow, to było tutaj na końcówce, to było jeszcze lepsze. Ta książka z każdą stroną, z każdym rozdziałem zachwycała mnie coraz bardziej, więc naprawdę, jeżeli lubicie fantastykę, takie klimaty, demony i łowcy demonów, cały czas zapominam, jak to tutaj w tej książce było, ale no mówię, takie rzeczy są dla mnie nieistotne. Dla mnie jest istotny ogólny sens, ogólna rozrywka, a nie takie szczegóły.
No, ogólnie tak, polecam. I co będę się teraz zabierała za czytanie tej oto książki? Raczej wątpię, że zdążę, aczkolwiek jest ona naprawdę cieniutka. Okej, w podglądzie myślałam, że mam normalnie. Sorry, tak, to jest ta książka, którą teraz będę czytała. Jest cienka, ma z tyłu hamburgera czy coś. Ma ona 300 stron, no niecałe 300 stron, także to jest naprawdę malutko. Dzisiaj raczej nie poczytam za dużo, chociaż jeszcze trochę bym chciała. Ale jednak teraz będę się uczyć na prawko do szkoły, bo mam jutro, ogólnie bym miała 3 sprawdziany, ale przez to, że mam odwołaną historię, z której też miałam mieć sprawdzian, to będę miała tylko 2. Także co, ja już tutaj nie gadam. Liczę na to, że jutro uda mi się wstać o 6 i w piątek też. W piątek też wyjeżdżam, więc raczej już w piątek nie poczytam za dużo, jeszcze ewentualnie w czwartek może uda mi się coś nadrobić. I bym chciała po prostu tutaj dać chociaż Wam powiedzieć, o czym jest ta książka, bo wiadomo, jak ją skończę, to recenzja na pewno na moim TikToku się pojawi. Linki macie na pewno w opisie. Mamy już piątek, czyli koniec tego vloga. W czwartek, wczoraj, udało mi się wstać normalnie o 6. Poczytałam. Wczoraj w sumie bardzo dużo przeczytałam, bo przeczytałam 115 stron, także jestem z siebie naprawdę dumna. Jesteście może teraz trochę krzywo, bo mam aparat na kartonie, a nie na jakimś normalnym statywie, ale po prostu ja nie mam siły go trzymać w ręce. Ja sobie go nie poradzę, trzymając tak w ręce, żeby nagrywać siebie. Jak nagrywam kogoś, spoko, ale tak, żeby siebie, nie daję rady. Więc tak, jestem już za połową i zaczęłam używać skrzydełek jako zakładek, z tego względu, że moja ulubiona zakładka gdzieś znikła i jej nigdzie nie ma, a ja mam pełno zakładek, ale jakoś tak nie chce mi się po nie sięgnąć i używam cały czas tej, nie używam w zasadzie i jeżeli mam dołączoną do książki, to używam, jeżeli nie, to używam zakładek, to pewnie jak teraz zacznę czytać jakąś książkę, która nie ma zakładki i nie ma skrzydełek, to pewnie dobra. Nie o tym chciałam. Chciałam powiedzieć, o czym jest ta książka, bo się wciągnęłam naprawdę bardzo i bardzo przyjemnie się czyta. Mamy tutaj historię Hokeisty, znanego hokeisty bodajże. No jest, gra po prostu w jakiejś dobrej drużynie, jednak przez pewną sytuację dostał karę i został trenerem dzieci, młodych hokeistów, no tak 12-letnich. I jeden z tych dzieciaków, które on uczy, ma siostrę, która przychodzi po niego na te jego treningi i w ogóle. I gdzieś tutaj jest historia właśnie tej trójki. Mamy tutaj historię tego faceta, tego trenera, znanego hokeisty, tego chłopca i siostry tego chłopca. Jest to naprawdę bardzo ciekawa książka i myślę, że 15+. Są tutaj też dość poruszane, dość trudne i może dla niektórych niekomfortowe tematy. Z tego względu, że jak ktoś jest w takiej sytuacji bądź w podobnej, to jest to gdzieś tam jednak nieprzyjemne. Ja na szczęście w takiej sytuacji nie jestem. Ta cała trójka jest właśnie tutaj w praktycznie takiej samej, no bardzo podobnej sytuacji. Także tak, tutaj mamy ich historię. Jest to taka historia też właśnie skupiająca się na tych... Właśnie nie jest to taki typowy romans, bo jest to romans, ale nie taki typowy. Nie skupiamy się tutaj tylko stricte na tym romansie. Jest on chyba pierwszym planem, ale tego do końca pewna nie jestem. I bardzo mi się to podoba. Może nie jest to najlepsza książka, jaką czytałam i nie jest nie wiadomo jak dobra i w ogóle, ale póki co naprawdę mi się podoba. Mam w planie teraz, żeby następny vlog był, że wstaję przez tydzień o 5. Tutaj nie udało mi się wstawać co tydzień o 6, bo dzisiaj miałam budzik na 7, normalnie. Z tego względu, że wczorajszy wieczór, wczorajsza noc była dla mnie dość trudna, miałam pewien kryzys i pół nocy przepłakałam, więc stwierdziłam, że nie ma sensu się tak kotować, jest to tylko odcinek na YouTube'a, jest to moje życie, ja mogę robić z nim co chcę. Ważne, że i tak czytam, że wróciłam do czytania i że mogę Wam opowiadać o książkach. Jedną książkę na tym vlogu skończyłam, drugą praktycznie zaraz będę kończyć, ale już na tym vlogu nie skończę. Moją recenzję jej zobaczycie w kolejnym vlogu, ewentualnie szybciej na TikToku. Także zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, jak obserwowania mnie na TikToku, bo warto. I co? I na razie myślę, że to tyle. Do zobaczenia. Cześć!